Jacy kandydaci pasują do potencjalnej właśnie bazy kandydatów i tutaj znowu to nie jest tak, że teraz Jacek odkrywa Wam koło, drugie koło na nowo, absolutnie nie. Jeśli to już wiecie, to super, to sobie najwyżej przypomnicie. To przede wszystkim kandydaci, którzy już do Was zaaplikowali, ale z jakichś względów nie zostali zatrudnieni. Ja używam takiego określenia silver medalist czasami, tak, czyli znowu to mogą być osoby, które gdzieś tam może nawet dotarły do dalszych etapów rekrutacji, no ale wiadomo, był jeden wakat, wybraliście waszym zdaniem najbardziej dopasowaną osobę, no i teraz pytanie, co się zadziało z tym, nie wiem, tak zwanym drugim, trzecim, czwartym miejscem, czy właśnie ci kandydaci macie ich zgodę na przyszłe rekrutacje, czy będziecie mogli do nich wrócić wtedy i już będą pamiętali. Miejmy nadzieję, że pozytywnie rozmowy z wami, więc może jeśli nie oni, to oni wam być może polecą kogoś ze swojej sieci, tak? Czyli znowu zasada tych poleceń. Kandydaci, którzy, druga grupa, którzy mają pożądane umiejętności. Tutaj mówię oczywiście głównie o tak zwanych białych kołnierzykach, o pracownikach umysłowych, specjalistach, menedżerach różnej maści, których często znajdziecie na przykład na LinkedInie, do których trzeba aktywnie dotrzeć i tutaj też mam dla Was pewne rozwiązanie, które być może znacie i opowiem. A trzecia grupa to rzecz jasna wasi obecni pracownicy, którzy już mogą naturalnie nie znajdować się w systemie do rekrutacji, ale w waszych wewnętrznych systemach kadrowo-płacowych albo jakichś innych, więc te rekrutacje wewnętrzne wiadomo, że też są bardzo, bardzo mocnym, skutecznym kanałem, więc jeśli jesteśmy większą organizacją, no to pewnie też dość często sięgamy do tych osób, bo one już, już znają nasze plusy i minusy i mogą szybko się danej roli odnaleźć. Ten onboarding jest po prostu szybszy. I finalnie byli pracownicy, to znowu jest wątek tak zwanych mm, alumnów, mówi się też o bumerangach, też były kampanie, na przykład Accenture miało taką kampanię dotyczącą bumerangów, czyli pracowników, którzy wracają do tej samej organizacji. To też jest bardzo interesująca grupa. Jeśli pożegnaliśmy się w pokojowych, że tak powiem, warunkach, ten offboarding był przeprowadzony prawidłowo, to oczywiście ja też znam kilka historii, w których taci, tacy byli pracownicy wracają, jak to się mówi, wracają, drugi raz do tej samej rzeki wchodzą, podobno się nie wchodzi, no ale ja uważam, że tutaj to nie jest jeden do jednego, nie należy tak tego traktować, więc to też jest grupa, którą powinniście zaopiekować.